Co się stanie z kredytem po śmierci kredytobiorcy? Czy zniknie? A może trzeba go spłacać dalej? I kto wtedy ma go spłacać? Jedno jest pewne, kredyt nie znika i bank będzie chciał, żeby był nadal spłacany. Jeżeli jest współkredytobiorca, to sprawa jest jasna. To on spłaca dalej kredyt. Co jednak w sytuacji, gdy umiera jedyny kredytobiorca? Wtedy sytuacja jest bardziej skomplikowana. Kredyt spłacają spadkobiercy. Zależnie od umowy kredytowej bank może zażądać spłaty natychmiastowej albo zgodnie z harmonogramem, który został wcześniej ustalony w umowie. Kredyt hipoteczny, jak i inne kredyty i pożyczki stanowią bowiem część masy spadkowej i na spadkobierców spada obowiązek ich spłaty. A czy spadkobiercy mogą uniknąć spłacania kredytu, który przypadł im w spadku? Mogą. Są trzy przypadki. Odrzucenie spadku przez wszystkich spadkobierców w ciągu 6 miesięcy od daty, kiedy dowiedzieli się o uprawnieniu do dziedziczenia. Umorzenie kredytu. W wyjątkowych wypadkach bank może go umorzyć, zwłaszcza gdy zmarły był jedynym żywicielem rodziny, a na przykład małżonek jest niezdolny do pracy. Polisa ubezpieczeniowa na życie, stanowiąca często zabezpieczenie kredytu. Po śmierci kredyt spłacany jest z wypłaconego odszkodowania. Niezależnie od rodzaju kredytu, warto już na etapie podpisywania umowy kredytowej pomyśleć o tak zwanym planie B, na wszelki wypadek.